Siemaneczko mordeczki. Witam was na serii Życie po polsku. Jak widzicie, MTZ przygotowany do prasowania. Laga miałem. Trochę nawiozłem sobie tej kiszonki. Wiecie, tyle mi starczy, a reszta pojedzie na skup, bo jeszcze nie wszystko skosiłem. Tutaj trochę mam. Zjechałem sobie szybko Ursusem z tym. To połowa pola jeszcze tam została, myślę. Ale dobra, tym już się zajmiemy w następnym odcinku. Sobie pójdziemy przez sąsiada do nas. Idziemy prasować. Dobra. Palimy. Czekajcie, sobie kawałek wyjadę. Dobra. Kierunek. Teraz gdzie było nasze tutaj. Dobra. Czy będzie prasować? Prasuje. O, jak widzicie, tam nagarnia idealnie. Nie widziałem ogólnie, że ta prasa ma taką animację aż. Stara prasa, jak widzicie. Ogólnie to się rozglądałem za ciągnikiem na tą serię, ale na razie tak nie ma zbytnio pieniążków, bo mamy tylko, już wam mówię ile, 26 145, czyli tak samo jak tam pokazuje nam. Czekajcie, poprzedniaka sobie na koniec sprasuję. Może i teraz, tylko czekajcie. Trzeba tak tamto sprasować, żeby sąsiadowi nie leżało. Dobra. No co jest, kurde, no pod czym to się mi klika?
Dużo z tego belek nie będzie. Jak teraz patrzę. Pod czym to się klika? Kurde no. Musiałem to ogarnąć. Nie wiem, czy łąkę pojedziemy prasować, bo na razie to widzę, że tak czasem to tak jesteśmy, o. Ale pewnie tak, albo przyjedziemy zbierać. Bo jeszcze pojedziemy sobie na chwilę kiszonki porobić. Dobra. Albo sobie jeszcze tutaj dzisiaj wpadniemy z pługiem. Nie wiem, się jeszcze zobaczy w sumie. Dobra, tutaj trochę nam nie wyszło, bo szeroki pokos był. Strasznie szerokie pokosy ten kombajn robi, tak teraz zauważyłem. Albo ja źle jadę. Dobra, teraz się tym pojedzie.
Tak, dobiliśmy do 7 minuty. No tutaj te trzy belki będą, więcej nie. A dobra, już pełna. Się zastanawiam, czemu nie prasuje. Nie powinna chyba zlecieć do sąsiada. Nie, nie zleci. Czekajcie, doprasuję sobie tutaj. Myślę, że dzisiaj będziecie mieli odcinki z dwóch serii. Z jednej wyjątkowo. To będzie Młody Rolnik. Myślę, że będzie miał dość sporą oglądalność, ale jeszcze nie wiadomo nic. A tutaj trzeba będzie przeorać tak trochę, bo widzę, że zarosło. Nie wiem, może tam pozbieramy te omijaczki. Nie chcę aż tyle do tego zostawiać tych omijaków. Bo niektóre są naprawdę duże, tak jak ten. Kurde. Nie zmieściłem się. Co ja żem znowu kliknął?
No i dobra, trochę słomy zostało. Dwie beleczki wypadły. No i dobra. W sumie to będą 3 słomy, bo jeszcze na łące weźmiemy trochę pewnie słomy. 17 już minuta praktycznie. Sobie zrobimy zaraz miniaturkę na łące. A widzicie, jeszcze połowa pola została kukurydzy. No co jest, kurde, no. Ja to wziąłem. Dobra, przejdziemy sobie trochę. Sobie zrobimy miniaturkę zaraz. Kurde, dobra, widzę, że ta prasa chyba nie idzie doskonale za mną. Dobra, czekajcie, sobie zrobię miniaturkę ładną. Ten MTZ to jest po prostu... Widzicie, przepiękny zestaw. Dobra, i stóp. Tu będzie belka słomy, niestety. Teraz się już będą normalne robiły trawy. No i czemu, kurde, tak się dzieje, no? Ta mapa walona. Przecież nic nie dotykam takiego.
Dobra, jak widzicie, na razie ładnie idzie prasowanie. Tylko jak ten słup zrobić? Nie mam wideł, żeby podgarnąć. Więc chyba tak objadę. Ale lipa. I znowu, no. Dziadostwo. Teraz to nic nie kliknąłem. Samo siebie się włącza. Dobra, pełno. Dobra, nie ucieknie. Pisaliście, żebym dodał sezon, ktoś napisał. Moc. To dodamy, tylko skosimy kukurydzę. I wtedy sobie zaoramy wszystko. No i znowu samo z siebie. Co ja mogę naciskać? Wy mi powiedzcie. Jedną łapę trzymam na myszce, gdzie jestem z dala od przycisków, a drugą trzymam na kierownicy. Dobra, czekajcie, teraz sobie trochę cofnę. Zaraz sobie tam pojadę na poprzeczniak. Nie wiem, czemu mi się ta mapa pokazuje, no w dupę. Teraz na pewno nie będę nagrywać odcinków.
Dobra, sprzęgło. Belka. Hop. Lecimy dalej. Oj, oj, oj. Cofaj pan, cofaj. Dobra, teraz jeszcze z tej przejedziemy ze dwa razy. Tak widzicie, 16 minut na razie nagrałem. No co za gówno, no! Spokojnie, nie przeklnąłem jeszcze. I ogólnie nie przeklinam. Bo ja mam rękę na myszce. Na kierownicy jadę. To mi się samo wyświetla. Powie mi ktoś jak. I piszcie zawsze, jak to się wyświetla. I teraz to ja włączyłem. I teraz się samo włączyło. I ogólnie, żeby nikt nie zrobił tej prasy do FS19, to ja bym nadal nie wiedział, że taka prasa w ogóle jest. Wam powiem. Znaczy no, pewnie bym się kiedyś dowiedział. Ja na początku myślałem, że to jest jakiś składak taki. O, i zaczyna drukać, jak mi się temat pojawia. Nie, no dostanę zaraz kota, no. Dobra ludzie, ja zaraz kończę ten odcinek, już robię ten ostatni przejazd, bo już nie mogę, no.
A dobra, pewnie. Dobra, czekajcie, wejdę w menu i to w menu wyłączę, bo już nie mogę, kurde, no nie mogę, no. Gdzie to jest? Czy to tu będzie? Nie, to będzie tu. Nie, tam nie wyłączyło się. Dobra, tam już pod krzaczki nie będę wjeżdżał. I dobra, sprasowałem praktycznie wszystko. Jutro pewnie będziecie mieć serię Biedny Polski Rolnik. Co za jakieś gówno walone. Napiszcie, przez co się tak może dziać, bo ja już nie mogę, no. Nie wytrzymię zaraz. Czekajcie, teraz nic nie dotykam. Dobra, ja się z wami będę mordy żegnał. Do zobaczenia i na razie jutro.